A teraz o psychologii rodziny. Teoretycznie wystarczy być dobrym katolikiem, żeby być szczęśliwym i stosować zasadę i odpuść nam, Panie Boże, nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ale no nie jest łatwo, jak ktoś nas drażni cały czas. Każdy to zna. Ale jest coś takiego jak psychologia rodziny dysfunkcyjnej. Są dwa rodzaje rodzin. Jedna rodzina jest ta rodzina perfekcyjna, gdzie mama z tatą nigdy się nie kłócą, kochają swoje dzieci i zawsze stają po stronie dzieci, tłumacząc ewentualnie pomyłki. E, takich rodzin nie, takich nie ma. E, są te drugie, które się kłócą mniej lub bardziej e, i dzieci są narażone na słuchanie tych kłótni. No i jeśli w, w domu nie panuje atmosfera spokoju, jest nerwowo, to takie rodziny produkują cztery rodzaje dzieci. Najstarszy bohater, który staje, jest perfekcyjny. Stara się być doskonały w szkole, w nauce, w pracy. Świetny. Z tym jednym problemem, że nie potrafi się zatrzymać. Typowy przykład pana Trumpa. On ma osiemdziesiąt lat. Chce być drugi raz prezydentem, już raz był. Jest, ma miliardy. To może czas, żeby z rodziną wypocząć, odpocząć, zrelaksować się, e, zażyć radości tego życia. No nie. Taki człowiek, bohater, nie jest w stanie wyluzować, nie jest w stanie uchwycić radości tego życia. On musi pędzić, tak zwane gonienie za wiatrem. On będzie kolejnym, załóżmy, prezydentem i dalej będzie chciał dalej i dalej i dalej. Człowiek typu bohater nie jest w stanie się zatrzymać. Cały czas musi udowodnić światu i sobie, że jest najlepszy z najlepszych. E, no, do szczęścia to nie prowadzi. Druga pozycja w rodzinie dysfunkcyjnej to człowiek we mgle. Pyta się tatuś dziecka, która godzina? On się patrzy na zegarek i mówi, tata, no nie wiem, a może druga. A który dzień? A jaki dzień? No dzień tygodnia. A no nie wiem, a może środa. Dziecko we mgle, które żyje w własnym świecie i trudny kontakt jest z nim. Trzecie to czarna owca w rodzinie rozrabia. Mama z tatą się kłócą, a dziecko bierze nożyczki i wycina w dywanie dziurkę, żeby rodzice się przestali kłócić, zwrócić uwagę na dziecko. Czwarte to maskotka. Śpiewa, tańczy i rozrabia. Rodzice się kłócą, a dziecko zaczyna tańczyć, śpiewać i chce zwrócić uwagę na siebie, żeby rodzice przestali się kłócić.
Jak dzieci jest mniej w rodzinie, to dzieci te funkcje jest łączą. Nie zawsze to musi być po kolei. Bywa, bywa nie. U, u mnie w domu jest po kolei. A ja cię, moich rodziców to wojna, druga wojna światowa spowodowała, że byli, każdy z nich dysfunkcyjnym rodzicem. Przy czym ja tego tak dokładnie nie odczułem, ponieważ miałem sporo innych osób po wojnie, mieliśmy duże mieszkanie. Dziadek było przed wojną, był bogaty. Zostali dokwaterowani ludzie i to były dwie panie nauczycielki z Lwowa, emerytowane, gdzie ja byłem ich maskotką. One nie miały dzieci, nie miały mężów, ci zginęli na wojnie. Więc taki maluch dla nich, no to byłem ja cudo ich. <laughs> Więc <laughs> łatwo mi było ominąć kłótnie rodziców, <laughs> bo miałem kilka miejsc, gdzie byłem pociechą jedyną. Stąd ta radość życia od samego dzieciństwa. No ale nie wszyscy tak dobrze mieli. Stąd najbardziej drażnił mnie mój drugi syn we mgle, ponieważ ja do niego mówię, inteligentny chłopak, ja do niego mówię zrobić tą matematykę, on mówi, tata, jaką matematykę? No jutro masz klasówkę, trzy razy ci mówiłem, no tą matematykę. A on mówi, a nie, to nie. I sobie myślę, no co się dzieje z chłopakiem, inteligentny, no e, drażniło mnie to niesłychanie. A jak się dowiedziałem od mojego najstarszego syna, który tą psychologię skończył, jak się dowiedziałem, że to ja jestem winny, bo pływam, a moja żona nie była w stanie zapewnić bezpiecznego domu, bo bała się o to, czy ja wrócę, czy nie wrócę, czy starczy pieniędzy. I to spowodowało, że wszystkie moje dzieci są dysfunkcyjne. One skończyły terapię, która w Polsce jest za darmo, roczną. E, pomogło. <laughs> Nie do końca, ale zawsze coś. W każdym razie w internecie można sobie to poczytać. Jest to, jest to historia rodziny dysfunkcyjnej. Każdy z nas pochodzi z takiej rodziny, mniej lub bardziej. Zależy, na ile rodzice się kłócili. Jak bardzo, no to tragedia. Stworzy to w dorosłym życiu mnóstwo problemów, ale to znaczy, że ci najbliżsi nie są winni, bo zostali zniszczeni przez rodziców. Poprzez kłótnie rodziców, poprzez to, że no, na przykład taka wojna na Ukrainie to niszczy cały naród. Oni są no, wszyscy z takich dysfunkcyjnych rodzin. Zagrożenie tego, że bomba wpadnie do domu, e, powoduje lęk i ten lęk przechodzi na całe życie. Niesłychanie trudno będzie im o tym zapomnieć, o tej tragedii.
E, także warto się uczyć dwóch rzeczy. Religii, bo to jest na życie wieczne i pomaga nam w tym życiu, i psychologii rodziny, bo wtedy w ogóle wiemy, co się dookoła nas dzieje. Rozpoznajemy ludzi blisko nas, w pracy. Ja, ja od razu, ja po kilku dniach wiem, który marynarz jest z jakiej bajki. Kiedyś widziałem takiego chłopaka, który przyjechał i się w ogóle nie uśmiechał. W ogóle. Był cały czas napięty. E, ja mówię, słuchaj, co ci mama z tatą zrobili? A on mówi, a co? No, no, bo zachowuje się inaczej niż wszyscy inni. Jest cały czas spięty, a już wiele dni minęło. A on mówi, mama cały czas gadała. Tata z domu uciekał, a mama cały czas gadała. I to wystarczyło. <laughs> I to wystarczyło, żeby zniszczyć dzieciaki. Wystarczyło mędzenie w domu. Ciągłe. I dzieciaki były zrujnowane psychicznie. No, tak to jest. Mówi się, że jeden rok pobytu takiego dziecka w rodzinie dysfunkcyjnej, czyli tam, gdzie rodzice się kłócą, jest równy jednemu, jednemu, jedne, jednemu rokowi, źle to <laughs> powiedziałem coś, który żołnierz spędzi na wojnie. Jeden do jednego, więc wyobraźmy sobie, że dziecko, które osiemnaście lat jest w takiej rodzinie dysfunkcyjnej, to jak żołnierz osiemnaście lat na wojnie. No to łatwo sobie wyobrazić, jakie zniszczenia w psychice to powoduje. Niech miłosierny Bóg prowadzi nas, oświeci, nauczy wszystkiego i uczmy się, uczmy się religii i psychologii, bo te dwie wiedze są niesłychanie ważne. Oczywiście religia jest sto razy ważniejsza, ale psychologia potra-, pomaga nie denerwować się w życiu. Jak wiemy kto, dlaczego i jak funkcjonuje, jak człowiek jest we mgle, a ja tych ludzi też rozpoznaję bardzo szybko, no to nie mogę ważnego zadania dać człowiekowi we mgle, bo on na pewno to zepsuje. Można się oczywiście uczyć to też z Pisma Świętego, bo w Piśmie Świętym jest w Starym Testamencie napisane, że jeśli ktoś głupca zatrudnia jako posłańca, to na pewno ta misja się nie uda. Na pewno. A to tylko kwestia przekazania listu była, a i tak się nie uda. No więc uczmy się, bo e, warto, zdecydowanie warto się uczyć. Niech Duch Święty nas oświeci i prowadzi najkrótszą z dróg do nieba.